Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Gościmy dzisiaj u Mateusza w tunelu foliowym. To jest młoda malina, ta, która była w tym roku na wiosnę posadzona. Owocowanie jest bardzo ładne. Mamy w tej chwili koniec października, a to jeszcze ciągle zielone. Jeszcze jest dużo czerwonych owoców, jeszcze dużo zielonych i jeszcze są kwiatki. Czy z tych kwiatków jeszcze zdążymy zebrać?
To wszystko zależy od pogody, Zbyszku. Ale ogólnie myślę, że tak. No w sezonie kwiat potrzebuje około 2 do 3 tygodni.
W tej chwili trochę dłużej.
W tej chwili dłużej już jest dzień krótszy, słońca jest zdecydowanie mniej. Ciężko powiedzieć, co będzie z kwiatem, natomiast zawiązka na pewno będzie do zdjęcia.
Tu w tym tunelu jeszcze jest bardzo zielono. W drugim, gdzie jest starsza, już te rośliny wyglądają dużo gorzej, ale one dużo wcześniej zaczęły owocowanie. Powiedz mi, jesteś zadowolony z plonowania w tym roku?
Tak, u mnie było to prowadzone w systemie jednego zbioru, czyli sam zbiór jesienny. Ona zaczęła się stosunkowo wcześnie i te wydajności latem były naprawdę duże. Dzienne zbiory, tak? Dzienne zbiory były naprawdę duże.
Mhm.
Ogólnie nie mam podliczonych wydajności. Natomiast ogólnie jestem zadowolony. Jestem bardzo zadowolony z wydajności.
Mhm. Powiedz mi, czy udało Ci się takim jednym długim ciągiem uzyskać plonowanie w tamtym starym tunelu? Czy to takie jakieś falowanie, skoki były?
Nie, latem, jeżeli ta pogoda była stabilna, przy tunele były cały czas otwarte, noce ciepłe, te zbiory można było to zaplanować naprawdę co do, nie wiem, plus minus 10-20 kg.
O proszę, dobrze. To jest nasze ostatnie spotkanie w tym sezonie w tunelu. Nie mamy podliczonych jeszcze zbiorów. Zresztą no, trudno by się było odnieść, bo są liczone łącznie i z nowego tunelu, i z tej starszej plantacji, ale wygląda to jak na razie świetnie. No i jak myślisz, ile się jeszcze uda pociągnąć? Miesiąc?
Tak, do końca listopada będą zbiory trwały na pewno.
Ponad? A w grudniu jak się uda?
To już jak się uda, no nie wymagajmy, nie wiadomo czego, tak?
Dobrze. Proszę Państwa, to ponieważ jesteśmy tutaj u Mateusza, no to jeszcze dobrze by było, żebyśmy odwiedzili Jeżynę. Jeżyna w tym roku owocowała krócej. Uważaliśmy, że ma szansę dobić do 40 ton. Nie wyszło, ale to przejdźmy w tej chwili może na tą plantację. Jesteśmy przy plantacji jeżyny. To jest odmiana Brzezina. Przypomnij, w którym roku?
Czwarty. Trzeci owocowanie.
Trzeci rok owocowania. Wydajność w tym roku była bardzo ładna.
Wzrost jest bardzo silny, plonowanie było bardzo obfite, ale w tym roku skróciłeś.
Nawet nie tyle, znaczy tak. Jedna sprawa to jest mój błąd. Przechytrzyliśmy, zostawiliśmy więcej pędów, było za duże zagęszczenie. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że wrzesień nie popisał się pogodą.
No, takie natury września potrafią.
W ubiegłym roku wrzesień był jeszcze mocny, tu już niestety we wrześniu się kończyło.
No i już. Tobie się w tym momencie nakładały zbiory jeżyny i maliny.
Tak.
Przy czym malinę robisz tylko deserową.
Mhm.
A jeżyna na początku była deserowa, a później?
Później mrożenie.
Ty później tylko na mrożenie. No dobrze. Proszę Państwa, tak to wygląda. Liście się przebarwiają. Mamy koniec października, czyli w listopadzie rośliny się już ogołocą, będą przygotowane już dobrze do spoczynku zimowego. Na ten sezon tyle. Dziękujemy w tym roku za możliwość oglądania i tuneli, i jeżyny. Dziękujemy za wszelkie uwagi. Państwu dziękujemy, że Państwo chcieli z nami być. Do zobaczenia w przyszłym sezonie. Dziękuję.
Dziękuję również.